Siemaneczko, ziomeczki. W ten piękny wtorkowy dzień chciałem odpowiedzieć na jedno ważne, bardzo ważne pytanie, które pojawia się chyba na wszystkich możliwych grupach, na Facebooku, na forach, wszędzie, odnośnie Gran Canarii, a mianowicie e, jaka jest pogoda zimą? Pytania są ogólnie, jaka jest pogoda cały czas, ale no wiadomo, że w lipcu, sierpniu jest troszeczkę bardziej przewidywalna jak teraz. E, natomiast jak to jest w zimie? Generalnie bardzo prosto. Najwięcej opadów przypada na zimę, czyli na południu, powiedzmy siedem do czternastu dni w roku i z tego jakieś sześćdziesiąt procent przypada na zimę. E, oczywiście jest również e, ładna, słoneczna pogoda, to trochę zależy od części wyspy, aczkolwiek jest to troszeczkę bardziej zmienne niż w sezonie letnim, bo teraz jestem w Las Palmas i jak chyba widzicie gdzieś tutaj z boku, e, jest całkiem, całkiem słonecznie, ok? Temperatury generalnie dwadzieścia do dwudziestu dwóch, trzech stopni najczęściej, powiedzmy dwadzieścia do dwudziestu pięciu, aczkolwiek zdarzyło się już raz, że było dziewiętnaście i pół w ciągu dnia i zdarzyło się, że było dwadzieścia osiem w grudniu, ale tak najbardziej przeciętnie około dwudziestu dwóch, teraz dwadzieścia dwa i pół mi pokazuje i dopiero byłem w tunelu, pokazywało dwadzieścia, także raczej nie zależy od słońca. E, I to by było tyle odnośnie pogody. No może się zdarzyć kapryśnie, wiadomo, no, współczuję tym, co przylecą na tydzień i będzie tydzień chmur, bo to się może zdarzyć, no niestety. Natomiast dalej jest to e, najtańszy słoneczny kierunek z Polski, z Europy mi się wydaje. E, nie jest drogo. Odnośnie oceanu jeszcze, temperatura około osiemnastu stopni, generalnie nie spotkałem się, żeby było niżej. Może gdzieś tam siedemnaście przy wschodnim wietrze na wschodzie wyspy, jak przyjdzie e, świeża woda, to tak, natomiast na zachodzie to zawsze jest jakieś osiemnaście, czyli jak w Bałtyku w zimne lato, krótko mówiąc. E, dobrze, moi drodzy, to tyle odnośnie pogody. E, w razie pytań zapraszam do komentarzy pod spodem. E, I tyle. Miejcie wspaniały wtorek. Pozdrawiam Was z Las Palmas. See you later. Ciao, ciao.